Naszym live'em. Także zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapewne powiadomienia już dostali wszyscy ci, którzy gdzieś tam uderzyli w dzwonek na tym kanale. Wtedy na pewno macie pewność, że nic nie przegapicie oraz jesteście jednymi z pierwszych tak naprawdę. Natomiast za chwileczkę dołączą wszyscy inni, ale nie martwcie się, bo zawsze wiecie, ten brak dzwonka można naprawić i w każdej chwili zadzwonkować. Nawet jeżeli nie jesteście gdzieś tam na grupie na Facebooku, a interesuje Was taka tematyka live'ów, to też warto dać dzwonek, no bo wtedy nie mam jak Was za bardzo powiadomić o zbliżającym się live'ie, ale wiecie to z YouTube'a, także też bardzo fajna sprawa. I oczywiście zapraszam do oglądania. Zawsze fajna sprawa też sobie pooglądać. Razem z nami tutaj się cieszyć tymi fajnymi kartami. Im więcej nas, tym lepiej tak naprawdę. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do oglądania. Oczywiście też dołączenia do grupy na Facebooku, bo im więcej nas tutaj razem, tym lepiej. Natomiast, tak jak mówię, fajnie, jeżeli w ogóle jest też frekwencja, a może ktoś z czasem na przykład się tutaj zgłosi do nas do grupy. Czekajcie, bo wam, dobra, wysłałem tytuł zamiast linka, już macie linka też na Facebooku, na Messengerze. I zaczynamy. Będziemy mogli zaczynać. Tak jak mówiłem ostatnio, na wszystkie wiadomości już Wam po live na spokojnie odpowiem, bo ciężko mi tutaj odpowiadać, jak mam już, wiecie, live'a odpalonego. Natomiast no to już wszystko tam będzie odpowiedziane. O proszę, jeszcze widzę na Premier League, teraz mi się wyświetliło, że ktoś wziął 4 spoty, także bardzo fajnie. No fajnie było zamknąć tą Premier League. Tak jak tutaj Krzysiek wspominał, że jutro możemy zrobić takie, wiecie, zapełnienie o zapełnienie, co nie? Czy jakby uzupełnienie tego razu, taki mini raz, te spoty, co zostały, tam nie wiem, wtedy wziąć na przykład, że 5 zwycięzców, tam nie wiem, każdy po 10 od razu losów, czy coś takiego. Muszę to policzyć, bo fajnie było ten Premier League zamknąć, a box też jest dosyć ciekawy, także wydaje mi się, że się uda i też już będzie otwarty ten box i będzie spokojniej. Natomiast dzisiaj się spotykamy na tym. Cześć Daniel, cześć Krzysztof. Dobra, także co, lecimy chyba pomału, bo już widzę trochę tych osób jest, już nawet pierwszy like poleciał, także fajnie. Piszcie, jakie karty tu będą, czego się spodziewacie, czy będzie autograf, nie będzie autografu, co tutaj się nam szykuje, ale mi się coś chyba gięło, albo... A nie, krzywo ustawiłem po prostu, za dużym kątem, teraz powinno być lepiej, dobra. Widzę, że się troszeczkę chwiało, ale już jest git. A w ogóle to też troszeczkę wyżej mogłem dać, ale już niech będzie, nie będziemy tutaj kombinować, nie zauważyłem, że mi się przekrzywiło, ale już trudno. Najważniejsze jest, że wszystko jest widoczne. Total Football.
To taka nasza ulotka z gry oraz saszetki. My sobie je wyjmiemy. Ojejku, ale te saszetki się pomieszały w ogóle. Fajnie tak wrócić do takiej starszej edycji, jest taka nostalgia. Także zobaczymy też, co tutaj będzie, co tutaj nam wpadnie. No i co? Boksik pusty, jak widzicie. Odkładamy sobie na bok i będziemy lecieć mało z tymi saszetkami. Oby coś innego ze Sportingu. No fajnie było ze Sportingu. Zobaczymy. Zobaczymy ogólnie, co wpadnie. Powodzenia wszystkim na pewno życzę. Oby jak najlepsze karty wam wszystkim tutaj powpadały. Oby szczęście dopisywało. Także co? Lecimy. <laughs> Bazówki jak zawsze. No nie no. Pamiętam, jak Vini Junior wpadł autograf tu właśnie między innymi. To była piękna karta. Może tym razem jeszcze coś lepszego wpadnie. No zobaczymy, zobaczymy. Też by się wydawało, że w tym flagshipie same bazówki, a jednak nam Palmer Rookie autograf wpadł. No także wiecie. Różnie z tym bywa. Sheriff Tiraspol nam otwiera. Uuu, Messi. Ładnie ta paczka się zapowiada. Alisson i nie Palmer, ale Gerlish na refraktorze. Ładnie to wygląda naprawdę. Pierwsza paczka bardzo ładnie się zapowiada, muszę wam przyznać. No, no, no. Czekajcie. Ojej. Nie chcę, ale się zgrzała. O, teraz. Niektóre są dosyć mocno zgrzane te saszetki. Inne gdzieś trochę mniej, no ale to wiadomo, jak to przy foliowaniu. Lewy, Calhanoglu, Modric i kolejny refraktor, tym razem Barella. Nicolo Barella, Inter. Piszcie komentarze, co tam u was słychać, jak tam te edycje, co wpadnie, jak wam się to podoba. Sesko ostatnio na numerze wpadł, ładna karta. Moukoko jeszcze na Future Starze, także też bardzo, ale to bardzo ładnie. A my lecimy z kolejną paczką. Zaczynamy od Wolfsburga. Następnie mamy Sergio Ramosa z PSG, Mane na Liverpoolu i Dest. Nie wiem, czy ostatnio też Dest z Barcelony nie wpadł na tej karcie, tylko dla Daniela chyba wtedy. Daniel jak jest, widzę, Daniel jest, tak. Możesz napisać, czy to też był Dest w tamtym boksie, czy to była inna karta z tej Barcy, ale możliwe, że też był Dest. Ten Dest by nas troszeczkę prześladował, ale lepszy Dest niż wiecie, jakiś gorszy zawodnik. Jeszcze Piqué tutaj w Barcelonie. Gonçalves, Werner i ładna karta. Refraktor, Malen. Dużo refraktorów jest w ogóle w tym boksie. To jest na plus, bo refraktory rzeczywiście są ładne, fajne. Mi się osobiście te karty też mega podobają. Tu też widzę, się coś świeci. Nesyri, Griezmann, McAte, Sergio Ramos z PSG numerowany do 50.
Grubo, grubo. I to wiem, że dla Konrada, bo pamiętam. Także gratulacje, ale karta ładna. Sergio Ramos. Legenda Realu Madryt, jeden z najagresywniejszych obrońców i chyba w historii najwięcej goli jako obrońca strzelił. Nie ma chyba nikogo, kto by strzelił więcej. No coś pięknego, powiem wam szczerze. Dla takich kart chce się otwierać te boksy. A, Demir, no właśnie, wiedziałem, że albo to ten sam, albo podobny. To Dest może na czym innym wpadł, albo kiedyś wpadł Dest. Właśnie tak mi się kojarzy z tym Destem, ale już tak w końcu mówię, nie wiem, kurczę, czy był ten Dest, czy nie było tego Desta, ale widzicie, tak to wygląda w takim razie. Dobra, także co, Ramosik tutaj nam ląduje, bo naprawdę karta ładna. Dobra, mamy to. Dobra, Sergio Ramos. A my lecimy z kolejną paczką. Ale to mi się wydaje, że karta, no, jedna z fajniejszych rzeczywiście. PSG niesamowicie oddało. Sané. Oj, troszeczkę się skleiły. Knauf, Cross i jeszcze Pogba. Nie, przepraszam. Elanga. Rookie card Elanga. Kogo my tu mamy? Arembi. De Garza Marco, Marco de Garza. James i numerowany Upamecano, Bayern Monachium, 125 do 199. Jak było 119, to był fajny numer, ale nie, 125 do 199. Nadal fajna karta Upamecano dla Kuby. Także gratulacje. Też fajny traf. Czekajcie, dobra, mam to. Też ładna karta, muszę przyznać. No, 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 rzeczywiście ładnie. Tak samo gratulacje. Szkoda, że nie lewy, ale Upamecano też cieszy. Liczymy też na autograf cały czas w tym boksie. Gdzieś tu myślę, będzie autograf. Jak nie w tym, to w innym. A może w dwóch, może w trzech. No zobaczymy. Gavi i to Rookie. Kalulu. Lang i Dest. Kolejny Dest, tym razem na refraktorze. Nie na czarno-białym, a na refraktorze. Także też na pewno ciekawa karta. Kogo my tutaj mamy dalej? Diaz. Weghorst.
Następnie Edozi i Foden z Chelsea. Znaczy, przepraszam, City. Phil Foden. Ciekawe, czy Palmer tutaj jakiś wleci ciekawy. Fernandez. Zobaczymy, szukamy tego Palmera. Guerreiro, Taylor i Tonali na karcie Black White Wave. A my lecimy z kolejną paczką. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Botman, Donnarumma, Jota i kolejna Barcelona Ezalioli. Też rookie. Abde. <clears throat> Czekajcie, zaraz. Ojejku. Dobra, udało nam się tą saszetkę otworzyć. Może nie tak pomyślnie, jakbyśmy chcieli, ale się udało. Sabitzer, Cellini. Kto tu jest dalej? Mendy i Tonali. Czy to jest numerowane? Mi się ładnie świeci? Nie, ona chyba tak po prostu w słońcu się, znaczy w świetle sztucznym się po prostu tak mieni. Był spot Bayernu Monachium, Kuba ma Bayern Monachium spot. Nkunku. Wszystkie spoty były, 27 klubów było, nie? Sporting, tak jak tu właśnie był pisany, tutaj też mamy Sporting. City, wszystko, wszystkie kluby jakie tu są, to były. Ładna karta z Manchesteru United, też bardzo mocno się świeci. Choretier, też nie numerowany, no bo to tylko refraktor, ale za to ładna karta, muszę wam przyznać. Tylko że dzisiaj po prostu mieliśmy licytację na te spoty, które nie zeszły, nie na wszystkie spoty. Najpierw w pierwszej kolejności były spoty te, wiecie, które się sprzedały i później spoty, które nie zeszły, poszły na licytację taką szybką, co nie? Także może dlatego. No, mi się wydaje, że o to tutaj chodzi. Ale nie, wszystko było, wszystko było. Hannibal, Tiges, Rodrigo i Moriba. Szkoda, że nie autograf. Nam też trafiliśmy autograf Moriby z tej edycji, z First ST Boxa. Ostatnia saszetka, czy tu będzie? Nie ma autografu, trudno, ale za to Busquets, Vieira, Arson i Kunde. Także dzisiaj mamy tylko dwie numerowane, co prawda. Ostatnio mieliśmy trzy, także troszeczkę lepiej. Ale za to ten Sergio Ramos nam, mi się wydaje, wszystko tutaj wybacza, bo rzeczywiście karta niesamowita. Ramos do 50 numerowany, no to naprawdę tutaj daje nam kopa. Do tego Upamecano do 199, także również piękna karta. Także gratulacje. No jeszcze mi się wydaje, że te boksy zobaczymy. <coughs> <coughs> Przepraszam Was bardzo. Tak jak mówiłem wcześniej, mam nadzieję, że jeszcze te boksy zobaczymy. Także tutaj jeszcze powróci. Liczę, że w następnym boksie nam wpadnie jakiś fajny autografik. No bo są niestety te boksy, gdzie mamy od tych dwóch nawet do tych pięciu, no do czterech można tak powiedzieć, tych kart numerowanych. W jednym dwa, w drugim trzy, w drugim cztery. Także wiecie, no i możliwość autografu, także liczę, że gdzieś tam jeszcze ten autograf się kryje. Fajnie sobie rzeczywiście troszeczkę tej edycji pootwierać, no bo dawno jej też nie było, więc jest to taki powiew świeżości ze starszych edycji. Także tutaj fajna, fajna sprawa jak najbardziej. Też nie będziemy, wiadomo, nie wiadomo jak długo tego lecieć. Mi się wydaje, że następny box to byśmy sobie po prostu otworzyli Bundesligę i później znowu do tej ligi wrócili. Jeszcze może flagshipa gdzieś tam sobie otworzymy po drodze boxa. Także no będzie tego trochę, będzie się działo, ale już niedługo nowe edycje, czyli na ten końcówka sezon 24-25 i początek 25-26. Także edycje, które jeszcze nie wyszły, będą, także będzie się działo. Teraz jest tak trochę, że nic nowego nie wychodzi, więc lecimy z tymi starszymi. Ale już niedługo będzie się działo. Będzie też Incepcja <coughs> z Bundesligi, także naprawdę fajne karty będą, ale dopiero początek, bo tych edycji będzie dużo więcej. Szczęście się wyczerpało. Nie, no parę kart tam ładnych wpadło gdzieś tam z tych niektórych klubów, czy to refraktory, czy tam inne karty, no ale tak, no dzisiaj już niestety bez autografu, bez karty numerowanej na Palmerze się skończyło, ale może w następnym breaku rzeczywiście wpadnie ten autograf, no bo tu Bundesliga jest z gwarantowanym autografem, bo to jest hobby box, także wydaje mi się to fajną sprawą i tam rzeczywiście też warto otworzyć, no też jest jeszcze Haaland, Bellingham w tej edycji, także no fajna sprawa, Moukoko, też taki jeden z bardziej popularnych. Także tak by to wyglądało. Także zobaczymy jak to wygląda. Dzisiaj ładne karty naprawdę się trafiły. Ten Ramos do 50 naprawdę robi robotę, ale też Upamecano wydaje mi się, że karta mega fajna na poziomie nam się trafiła. No i co? No dzisiaj będziemy kończyć. Widzimy się wkrótce na zapisach, widzimy się wkrótce na nowych breakach, także trzymajcie się ciepło. Życzę Wam dobrego wieczoru, dobrej nocy. Także trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć. Chyba że jeszcze ktoś będzie chciał personal break, to jeszcze może dzisiaj się zobaczymy.